Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Zapomniałem powiedzieć, prezentacja tego, co tutaj w tym momencie leży na tym stole, jest na końcu tego filmiku, już po moim pożegnaniu, więc obejrzyjcie do samego końca. Miłego oglądania. Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek z serii Elektronika dla początkujących. Można powiedzieć, budujemy robota, a raczej ja Wam go prezentuję, ponieważ tego robota budowaliśmy na live'ach. Tak, jest to robot w całości, można powiedzieć, zbudowany na live'ach. I tutaj takie autoreklama. Zapraszam Was oczywiście na Hitboxa. Jeżeli macie oczywiście ochotę poglądać moje projekty, jak wykonuję je na żywo. Dla osób oglądających Hitboxa niedługo szykuje się jakieś tam losowanko. Więcej na temat tego znajduje się w opisie do tego filmu. Tyle autoreklamy, jedziemy dalej. Robot myszka. <laughs> Brakuje jeszcze ogonka. Ogonek był, ale w sumie zapomniałem go przykręcić niedawno. Co to za robot? Jest to robot, który omija przeszkody za pomocą jednego czujnika szarpowskiego, czujnika odbiciowego wykrywania przeszkód. Jest to czujnik z dokładnością od 1 do 30 cm. Robot zbudowany w starej myszce na dwa silniki jezdne. Jedno koło ma po prostu poziomujące, schowane właśnie w takiej oto obudowie dość zgrabnie, na wysokich kołach, po to jakby się przewrócił, to żeby mógł dalej uciekać. Celem tego projektu to naprawdę było stworzenie zabawki dla mojego syna i przyznam się, syn bardzo fajnie się nią bawi. Dobra, zobaczmy, co jest w środku. Zdejmiemy koła i odkręcimy nasz projekt. I w tym momencie będę chciał Wam po prostu powiedzieć, czego nie zbudowane i może ktoś z Was coś podobnego zbuduje dla siebie, tak? Nie wiem, do szkoły, jako projekt, coś takiego. Dobra, jeszcze sobie odkręcę te koło. Tak jak powiedziałem, projekt w całości wykonany w trakcie streamów. Link do kanału macie w opisie na Hitboxie. Dobra, wyciągnijmy. Ok. To damy na bok. Tutaj też. Co mamy w środku? W środku mamy dwa silniki, chińska podróbka Polu, zamontowane na takiej oryginalnym mocowaniu, ale mam nadzieję, że już niedługo będę mógł sobie sam takie mocowania drukować. To są takie oto chińskie silniczki.
Dalej. Mamy mostek podwójny, mostek H. Jest to chiński moduł taki, tylko odlutowane są wszystkie te złącza. Taki zwykły, zwykły mostek, najbardziej popularny. Ten bardzo ten, który lubi się palić. To jest ten, który lubi się akurat palić. Ok. Dalej mamy ostatniego bohatera firmy Digispark ATTINY85 i na tym oparłem właśnie tego robota. Wystarczyło mi pinów, aby go zbudować. Jak on wygląda, jeżeli chodzi o schemat, pokażę Wam go później. Tutaj mamy to właśnie ATtiny. Zasilanie to jest taki Lipol 7,4 V, 800 mA pojemności. Mamy switch, który to uruchamia. Troszeczkę już ten switch został przez mojego synka wepchnięty, powinien być tak ładnie, równiutko wyciągnięty. I jeszcze jeden switch dałem w tym miejscu, który rozdziela masę. Jest to po to, ponieważ ATtiny miało problem z programowaniem siebie, jeżeli było zbyt obciążone w trakcie wgrywania programu, coś takiego. Dlatego musiałem rozłączyć cały układ, rozłączając bodajże to jest chyba masę, rozłączam masę, żeby mógł zaprogramować to ATtiny, po prostu przy programowaniu wyłączam ten switch. Mogę zaprogramować Arduino, mogę zaprogramować ATtiny, tą płytkę, załączam i dopiero to zaczyna działać. No jak widzicie, aha, jeszcze jeden oczywiście ten czujnik Sharpowy. Jak widzicie, udało się to upchać, jakoś się dało upchać to w tej myszce. Ta dziura nie była planowana, po prostu źle wyciąłem, ale przez tą dziurę, że jest, mogę bez problemu wyciągnąć przewód do ładowania, schować go. Koło i tak zasłania, dziecko tam palca nie wepcha, żeby przewód wyciągnąć. Jest to fajna alternatywa właśnie, że mimo że nieplanowane, ale jednak do czego się to przydało. Wszystko wygląda taką. Myślę, że to jest dość takie zgrabne, przyjemne. Ocencie sami. Ocencie sami w komentarzach i dając łapkę w górę lub w dół, jeżeli Wam się to nie podoba. Dobra, jeżeli chodzi o schemat budowy, pozwoliłem sobie go wydrukować. Jeżeli ktoś bardzo, bardzo będzie chciał, to go udostępnię. To go udostępnię. Co my tu mamy? Mamy ten nasz czujnik analogowy, dwa silniki, źródło zasilania. To jest imitacja sterownika silników. Nie znalazłem w FreeSigu w programie, w którym to rysowałem, właśnie takiej płytki, więc to jest taka imitacja. A to jest imitacja właśnie tej płytki DigiSparka ATtiny. Trzeba z orientacją w ten sposób. Tak. I teraz jakie tu mamy wejścia, wyjścia?
Wiadomo, żółty sygnałówka, czarny to jest masa, czerwony to jest VCC i to nam idzie do ATTINY, będę mówił w skrócie ATTINY, do 5 V. Zasilanie masa, czyli 5 V, masa. Następnie na górze mamy piny P0, P1, P2, P3, P4 i P5. Czujnik analogowy podpięty jest do pinu P2. I teraz tak, motor B, to jest motor B, to jest wyjście z tego czujnika motoru B, czyli to są te dwie szybkozłączni ARK. I tu jest wyjście B1, wejście B1 i B2 i je podpięliśmy do P0 i P1. Tak, czyli T2 podpięliśmy do P0 i P1. Następnie mamy GND, to jest GND i to jest zasilanie 5 V, 5 V podpięte do 5 V z ATTINY. No wiadomo, masa do masy. Idąc dalej, mamy motor A i to jest właśnie ten motor A. To są te złącza ARK. I tutaj mamy wejścia A1, A2 i one są podpięte do P4 i P5. I źródło zasilania do VIN. Jak widzicie, to jest wszystko. To jest wszystko, nic więcej nie potrzeba. O, w takiej orientacji jest ta płytka ATTINY oraz ten moduł, ta imitacja tego oto modułu. W takiej orientacji jest to właśnie ułożone na tym schemacie. Samego programu nie będę udostępniał. Jedynie trzeba pamiętać, że jeżeli chcemy czytać w Arduino, bo w sumie to się programuje przez aplikację Arduino, jeżeli chcemy czytać z pinu analogowego bodajże 0, to musimy ustawić, że pin P2 jest pinem wejściowym i czytamy jako analogy 0. Ale wszystko jest też w specyfikacji do tego moduliku, którą też postaram się Wam dać w opisie do tego filmu. Tyle w tym odcinku. Zachęcam Was do napisania komentarza, dania łapki w górę, polecenia kanału swoim znajomym. Ja się w sumie żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i zapraszam Was na live'y na Hitboxa. Do następnego razu. Trzymajcie się.